Dzień dobry Państwu. Przed 67. sesją Rady Miejskiej Leszna będę dzisiaj rozmawiała z radnymi Rady Miejskiej Leszna, z panem Jackiem Mateckim z Koalicji Obywatelskiej.
Dzień dobry.
Panem Adamem Kośmidrem, wiceprzewodniczącym Rady z Prawa i Sprawiedliwości.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Tobie.
I z panem Jarosławem Zielonką z klubu Leszno 2050. Witam panów radnych. Zaczynamy program nasz stały, comiesięczny.
Dzień dobry.
Ta sesja zapowiada się dość krótko, bo tylko 8 punktów mamy w programie, ale może zanim o sesji chciałabym powiedzieć o czymś, bo właściwie ta wiadomość gruchnęła przed kilkunastoma minutami. Piotr Baron nie będzie trenerem Unii Leszno. To jest człowiek, który no, jest twórcą, współtwórcą oczywiście z ogromnych sukcesów naszego klubu. Jak byście to skomentowali? Może chcecie mu podziękować? Pan Jacek Matecki, proszę.
Ja myślę, że oczywiście panu Piotrowi Baronowi należą się ogromne podziękowania za to wszystko, co dla Leszczyńskiej Unii w ostatnich latach zrobił. Był współtwórcą tych największych sukcesów ostatnich lat. No, trochę zaskakująca decyzja, bo wydawało się, że wszystko pod koniec sezonu zaczyna się Unii Leszno układać i myślę, że dopóki nie poznamy motywacji, nie będzie jakichś szczegółów dotyczących, dlaczego ta współpraca ma być zakończona, to trudno jest zajmować stanowisko. Na pewno jest to duże zaskoczenie, no nie tylko dla radnych, ale przede wszystkim dla kibiców sportu żużlowego. Myślę, że w Lesznie, ale także w całej Polsce.
Pan Adam Kośmider, pan mocno związany z tym sportem. Jak pan to widzi?
Powiem szczerze, że no, część kibiców jakby spodziewała się tego, nawet słyszałem gorsze głosy, że domagała się tego, mówili coś o wypaleniu. Ja osobiście bardzo dobrze odbieram trenera Barona. Uważam, że te początkowe lata no, w takim świetle go jakby pokazały, że teraz nawet te problemy przejściowe Unii Leszno przecież nie są jakby jego winą, tak? No, gdyby Unia Leszno co roku zdobywała Mistrzostwo Polski, no to nikt by nie chciał przychodzić na żużel.
Ja przepraszam, wejdę w słowo po tym.
I powiem Państwu właśnie, co dziwne, ostatnio mecz z Grudziądzem, no ogromnej ilości kibiców w stosunku do tego, co były. Myślę, że z Wrocławiem będzie jeszcze więcej i myślę, że w ten sposób chciałby się trener Baron pożegnać przy pełnych trybunach. Myślę, że ta informacja dodatkowo napędzi kibiców. Nie wiemy, co będzie dalej, może udadzą się play-offy, tego Unii Leszno życzę.
A panu trenerowi życzę tego, żeby nie kończył z tym sportem i nie odchodził z żużla i nadal gdzieś tam jakąś drużyną może się zajmie.
Cztery tytuły pod rząd, w ten sposób przechodzi się do historii. Faktycznie drogi Fogo Unii Leszno i Piotra Barona skrzyżowały się w takim najlepszym chyba okresie w ostatnich czasach dla naszego klubu. Tyle tylko, że pytanie, faktycznie no, dwa ostatnie mecze przed końcem rundy zasadniczej tego strasznie trudnego dla Unii Leszno sezonu. Czy to jest dobry moment, żeby trener ogłaszał taką informację? Pan Jarosław Zielonka, proszę bardzo.
No myślę, że to jest taka najtrudniejsza tutaj decyzja i też nie znamy do końca szczegółów, dlaczego akurat taką decyzję podjął pan Baron. Ja bym się tutaj raczej dołączył do podziękowań, które tutaj pan Jacek Matecki przekazywał, bo ogromna praca, dużo sukcesów i no, myślę, że my tutaj jako mieszkańcy, jako klub, jako Rada Miasta również możemy się przede wszystkim dołączyć do podziękowań. No wiadomo, no czasami są różnego rodzaju w życiu sytuacje i też trzeba to zrozumieć. Na pewno gdzieś tam były dyskusje na ten temat i jakieś powody też, które spowodowały, że no, w tym momencie no, zostanie chwilę, myślę, że będzie zamiennik, tak, ale na chwilę obecną zostaniemy bez trenera.
To ja dodam, kończąc temat Piotra Barona, w imieniu Telewizji Leszno i Unii Leszno TV. Wielkie dzięki, dobra współpraca, zawsze mieliśmy informacje, zawsze był otwarty na naszych dziennikarzy. Także panie Piotrze, panie trenerze, dziękujemy za to, co pan zrobił razem z zawodnikami i działaczami Fogo Unii Leszno od 2017 roku. A jeszcze, żeby nie kończyć tematu Unii Leszno, będą zmiany w budżecie podczas tej sesji i te zmiany będą dotyczyły między innymi przeznaczenia 570 tysięcy na promocję Leszna przez sport. Wczoraj na Komisji Spraw Społecznych pan naczelnik Marcin Kochowicz poinformował, że 3 wnioski wpłynęły właśnie od Fogo Unii Leszno, od koszykarzy i od kręglarzy. Nie wiadomo, jak te pieniądze będą rozdysponowane. Krążyły słuchy, tak w jednej z redakcji pojawiła się informacja, że 500 tysięcy dla Unii Leszno, reszta ma być podzielona na te dwa pozostałe kluby. Co panowie radni na to? Czy Unię Leszno należy wspierać finansowo? Pan Adam Kośmider.
Panie redaktor, pani zna moje zdanie. Myślę, że tutaj nie będę się rozwodził na ten temat. Jeśli miasto nie będzie wspierać Unii Leszno, to Unia Leszno będzie miała ogromne kłopoty w tym, żeby ten budżet spiąć. A z czego to wynika? Ponieważ wszystkie miasta chyba bez wyjątku, w których znajduje się klub ekstraligowy, wspierają dosyć mocno, nie powiem, że dużo mocniej, bardzo, bardzo dużo mocniej, chociaż to nie gramatycznie, wspierają swoje kluby i nie powinniśmy, uważam, no, mimo że jesteśmy niestety, a może stety, najmniejszym, jeśli chodzi o mieszkańców, miastem ekstraligowym, nie możemy wypuszczać tego z rąk, bo dobrze Państwo wiecie, że jeżeli klub spada, ten szczebel niżej, jest mu bardzo, ale to bardzo trudno z powrotem wrócić. Może to uda się Zielonej Górze, czego im życzę, bo zawsze te mecze jakoś przyciągały ludzi na stadion, ale obawiam się, że z Lesznem nie byłoby tak dobrze, dlatego róbmy co możemy, żeby utrzymać ten nasz wspaniały klub, najbardziej utytułowany w Polsce w szeregach ekstraligowców. Jestem za i klub też jest za.
Pan Jacek Matecki?
Szanowni Państwo, na tą sytuację należy spojrzeć troszkę bardziej ogólnie, tak? Bo musimy pamiętać o jednej rzeczy, że sport jest to doskonały sposób przede wszystkim też nie tylko w zakresie dochodzenia do jakiegoś mistrzostwa sportowego, ale także jest doskonałym sposobem budowania i zacieśniania więzi między ludźmi, dlatego że to właśnie mieszkańcy miasta Leszna gromadzą się wokół konkretnego klubu. Tak jest na stadionie Smoczyka, gdzie są żużlowcy, tak jest w hali 13, gdzie są piłkarze ręczni, tak było na trapezie, gdzie grali futsaliści, czy też w sali SP4, gdzie grali koszykarze. Tutaj tych przykładów można wymieniać bardzo wiele. I oczywistym jest, że miasto ma wręcz obowiązek wspierać kluby w zakresie ich działalności. Warto tutaj właśnie podkreślić, że oprócz żużlowców wnioski złożyły, pani wymieniła trzy kluby. Ja z tego, co słyszałem, to teraz w ostatnim czasie te trzy wnioski wpłynęły, ale wcześniej chyba wnioski składali piłkarze ręczni. Wniosek był chyba złożony też przez piłkarzy nożnych, także jakby grupa beneficjentów jest stosunkowo większa niż o tym się mówi. A no to co powiedzieć?
Ja tylko ściśle o trzech wnioskach mówił pan Marcin Kochowicz wczoraj na Komisji Spraw Społecznych, że wpłynęły trzy wnioski.
No ja wiem, tylko że pan Marcin jest chyba od niedawna naczelnikiem i prawdopodobnie do poprzedniego naczelnika wpłynęły wnioski, chociaż mówię, traktuję to jeszcze w charakterze jakby informacji takich pozyskanych troszkę od działaczy klubowych, że oni też składali wnioski na promocję i warto wspierać kluby sportowe.
Tak, rozumiem.
My jako radni oczywiście na tej sesji decydujemy o tym, że chcemy wspierać kluby sportowe poprzez promocję miasta, przez sport. Natomiast trzeba pamiętać, że ostateczna decyzja należy do prezydenta miasta, który w ramach swoich kompetencji będzie decydował, któremu klubowi sportowemu i za jaką kwotę zleci zadania promocji miasta przez sport. To już nie jest kompetencja radnych. My tylko decydujemy, że określoną pulę pieniędzy chcemy na ten cel przekazać, aby kluby sportowe w mieście Lesznie mogły się w tym sporcie generalnie profesjonalnym jednak, czy półprofesjonalnym, w zależności od ligi, mogły się rozwijać.
Pan Jarosław Zielonka wczoraj na Komisji Spraw Społecznych radna pana klubu przewodnicząca Stefania Ratajczak wyraziła dezaprobatę wobec tego pomysłu wspierania Unii Leszno, argumentując tym, że no, nie mają w tym sezonie osiągnięć. No faktycznie zły ten sezon, chociaż jest światełko w tunelu, może uda się jakoś zakończyć ten sezon lepiej, niż to się zapowiadało przez ostatnie kolejki, między innymi przez kontuzję. Jakie jest Pana zdanie wobec finansowania? Bo pewnie Unia Leszno dostanie lwią część
Znaczy, pani redaktor, no dołączę się tutaj do wypowiedzi moich przedmówców.
tej puli.
No, również popieramy funkcjonowanie, działalność klubu Unia Leszno. Zależy nam na tym, żeby klub jak najlepiej funkcjonował. Oczywiście musimy realnie patrzeć na wiele rzeczy. W naszym klubie troszkę inaczej niż w pozostałych jest też możliwość, znaczy może też nie za każdym razem, ale jest możliwość, że jeśli radny się z nami nie zgadza, no to po prostu będzie głosował troszkę inaczej. Ja mówię, że dla każdego klubu w Lesznie powinno być jego miejsce. Jeśli jest jakaś młodzież, są zainteresowania, są osoby, które chcą prowadzić dane kluby, to dla każdego powinno się znaleźć miejsce. I tak samo jest to, jeśli chodzi o klub sportowy Unia Leszno. No również będziemy starali się wesprzeć tutaj działania związane z tym klubem i ja akurat będę też za tym, żeby też tam mógł ten klub dobrze funkcjonować. Też będę głosował za tym, żeby to wsparcie też, jeśli złożyły tylko, tak jak pani wspomniała, te trzy kluby, no to żeby one to dofinansowanie otrzymały.
Nie wiem tego, tak słuchając tego, co mówi pan Jacek Matecki, pewnie ma większą wiedzę ode mnie. Być może tutaj jest faktycznie te trzy kluby wzięły się stąd, że faktycznie w ostatnim czasie, może kiedy pan Marcin Kochowicz zastąpił pana Szymańskiego na stanowisku naczelnika Wydziału Kultury i Sportu. Kolejny punkt sesji to zmiany planów zagospodarowania. Kiedy przeczytałam, czego dotyczą ulica Adama Mickiewicza, Aleja Marszałka Piłsudskiego, księdza Popiełuszki, Aleja Konstytucji 3 Maja, no to na pierwszy rzut, jak to się czyta, to wiadomo, że chodzi to o te tereny, gdzie miała jeszcze 2 lata temu czy 3 lata temu był pomysł pobudowania nowej hali i basenu. Co się stało, że te plany zmieniamy? I też w uzasadnieniu przeczytałam, że prezydent Łukasz Borowiak wnosi o zmianę tych planów na wniosek właściciela jednej z nieruchomości. Co to za właściciel, o co chodzi, czy możecie wytłumaczyć to naszym telewidzom? Niestety nie ma z nami przedstawiciela PL18, a więc prezydenckiego ugrupowania, który może większą wiedzę, ale jest Pan Adam Kośmider, proszę bardzo.
Szanowna Pani redaktor, no tutaj jakby idąc tym tokiem myślenia odnośnie hali sportowej czy basenu, no to oczywiście ten projekt no dzisiaj nie ma jakby uzasadnienia, ponieważ gro środków, które mogłyby zasilić ten projekt, zostanie, czy zostało już skonsumowanych, czy to w trapezie, czy teraz zostanie skonsumowanych przy remoncie basenu Akwawit. No, wybraliśmy taką drogę i tą drogą idziemy. Czy ona była dobra i właściwa, to jeszcze się jakby okaże, ale no ja tutaj w żaden sposób bym tego terenu nie skreślał. Myślę, że po prostu ten projekt przesuniemy o kilka, może kilkanaście lat, ale za kilkanaście lat pewnie staniemy dokładnie przed tym samym problemem i trzeba taki nowoczesny obiekt wybudować, tak jak powstał w wielu różnych miast, również wielkości Leszna. Uważam, że to był świetny pomysł i no, żałuję, że nie dało się go zrealizować, a pewnie tutaj no, dużą przeszkodą były pieniądze. Jeśli chodzi o zmiany w samym jakby planie zagospodarowania, to tam dużo więcej zieleni się przewiduje niż było zakładane, ale jeśli chodzi o tego mieszkańca, no to myślę, że tutaj chyba nie powinniśmy zdradzać żadnych takich informacji, które jakby dotyczą go no, osobiście.
No to nie jest cały teren, ten cały teren nie należy do KOWR-u.
Nie, nie, cały teren nie należy, ale jakby jest...
Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, rozumiem.
Tak, ale jest w tym planie zagospodarowania, dlatego trzeba zmienić jakby cały plan, żeby zmienić jakąś jego cząstkę.
Mam pytanie do pana Jacka Mateckiego, czy faktycznie to, co mówi pan Adam Kośmider, jest zasadne? Skoro włożymy pieniądze w remont akwawitu, czy powstanie tej hali, czy hala powinna powstać, a być może powinien wybudować taki obiekt prywatny właściciel, bo to też się w Polsce zdarza, prawda? Przecież nie wszystko musi robić samorząd.
Pani redaktor, szanowni państwo, ja pamiętam w roku 2018 była taka komisja, w której pan Adam Kośmider był, nie wiem, czy członkiem, czy przewodniczącym, panie Adamie, jeżeli przewodniczącym, to pamiętam, że wtedy komisja ta stwierdziła, że nie warto reanimować akwawitu, że trzeba, prawda, poprzeć prezydencki projekt pana wtedy kandydata jeszcze na prezydenta, bo to się chyba toczyło, pana Łukasza Borowiaka, który zapowiadał budowę hali widowiskowo-sportowej z pływalnią.
Przewodniczący. O akwawit.
No, dzisiejszy projekt uchwały generalnie to jest, ja traktuję tak trochę z przymrużeniem oka, mówię o tym, takie uroczyste pożegnanie sztandarowego projektu pana prezydenta miasta Leszna, tak? Wtedy kandydata na prezydenta, który w swojej ostatniej kampanii wyborczej obiecywał
Panie radny, w 2018 roku pan Łukasz Borowiak był już prezydentem.
był, no ale obiecywał w kampanii wyborczej, nam pamiętamy te billboardy, zbuduje halę widowiskowo-sportową, tak? I to było jego sztandarowy projekt, więc dzisiaj takie uroczyste pożegnanie tego projektu. Bo ja pamiętam, że przecież były różne koncepcje budowy, oglądaliśmy wspaniałe aranżacje, były specjalne spotkania nomen omen w starej pływalni Akwawit, gdzie firma, która otrzymała określone wynagrodzenie, przedstawiała nam różne koncepcje budowy tego basenu. Tak miasto poniosło jakieś określone koszty związane z przygotowaniem do tej nowej inwestycji. No, później decyzje zapadły inne i no, można tylko chyba przypuszczać, że gdyby decyzje z tego 2020 roku, przeciągające się pewne negocjacje w tej sprawie, tak, to wtedy, gdyby była decyzja o budowie nowej hali sportowej, być może dzisiaj ta hala by już stała. Bo pamiętajmy, że wtedy, kiedy ta zewnętrzna firma mówiła nam o kosztach budowy tej hali sportowej z basenem, to wtedy się mówiło w tym 2020 roku bodajże o 60 milionach złotych. Dla nas wtedy to były astronomiczne koszty. Astronomiczne koszty, ale przypomnę, że dziś, proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę, chyba z 65 milionów ma kosztować remont akwawitu, a chyba z 13 milionów już wydaliśmy na remont trapezu, czyli te koszty remontowe znacząco przerastają te koszty, które były zakładane w tamtym czasie. Inna sprawa, że na przykład w okolicach Wrocławia powstał nowy basen za jeszcze dużo mniejsze pieniądze w tamtych czasach. Ja wiem, że dzisiaj można tłumaczyć to na wiele sposobów, przecież mieliśmy pandemię, mieliśmy różne trudne sytuacje, galopującą inflację, te ceny materiałów, wszystko wzrosło do góry i no ale no taki jest czas. Być może kiedyś rzeczywiście, jak mówił pan radny Adam Kośmider, przyjdzie czas, żeby powrócić do projektu zbudowania hali sportowej z basenem i jeżeli takie będzie zapotrzebowanie społeczne, aby do tego projektu powrócić. Na dzisiaj rozpoczynamy pracę, aby zmienić plan zagospodarowania przestrzennego i tak jak powiedziałem, traktuję to, mówiąc to jeszcze raz z przymrużeniem oka, jako uroczyste pożegnanie sztandarowego projektu prezydenta miasta Leszna.
Pan radny Jarosław Zielonka, jakie stanowisko pan podziela? Być może ma pan jeszcze inną drogę, trzecią drogę. Czy to jest pożegnanie?
Panie redaktor, szanowni Państwo, Tak, to jest najtrudniejsze.
Czy to pożegnanie sztandarowe, czy po prostu odłożenie na lata?
Znaczy ja myślę, że w ogóle temat basenu jest bardzo trudnym tematem, jeśli chodzi o miasto Leszno, ponieważ nawet próbując reaktywować akwawit, to i tak jest to bardzo trudne zagadnienie. Tak jak tu wspomniał pan Jacek, 65 milionów na wyremontowanie tego basenu, to należałoby się nadal jeszcze i tak zastanowić, przemyśleć, czy nie warto całkowicie zburzyć tego basenu i postawić nowego. Nawet by wchodziło w rachubę tak, żeby zrobić może też basen otwarty, żeby jedno z drugim połączyć. No jest to bardzo trudny temat. Na chwilę obecną myślę, że za dużo nie ma co na ten temat dyskutować z uwagi na to, że nie posiadamy takich środków i dopiero jak się nam uda gdzieś znaleźć jakieś zewnętrzne środki, to wtedy warto by było wrócić do tematu, ale przemyśleć go tak, żeby...
Mamy 30 milionów już na akwawit.
Proszę?
Pan Adam Kośmider, proszę.
Mamy już 30 milionów. Z Polskiego Ładu mamy 30 milionów na akwawit.
No tak, ale to i tak jest niewystarczająca kwota przy zadłużeniu miasta, w którym mamy, no to i tak to będzie naprawdę bardzo duży problem, jeśli chodzi o miasto Leszno. I uważam, że też powinniśmy przemyśleć, czy nie połączyć tego właśnie z takim basenem, jak jest przy Mosirze, zrobić też tam również basenu odkrytego, po to, żeby dwie funkcje mógł ten basen spełniać, no bo musimy zdać sobie też sprawę, że na utrzymanie dwóch osobnych też basenów będzie tu kłopotliwe. Trudny temat, naprawdę bardzo trudny i myślę, żeby należało jeszcze wrócić do rozmów.
Ale takimi tematami musicie się jako radni i wybrańcy wyborców, musicie się nimi zajmować. Ja myślę, że jeszcze tego nie ma na sesji, nie ma tego w formie uchwały. Natomiast jest już pewien problem, który dotyczy radnego Michała Skrzypczaka z PL 18, ponieważ 22 czerwca tego roku do biura Rady wpłynął wniosek od nowo wybranej Rady Nadzorczej Spółdzielni Mieszkaniowej Domus, której Michał Skrzypczak od 27 lat jest prezesem. Wniosek do Rady o wyrażenie zgody na rozwiązanie stosunku pracy z radnym. Skąd to się wzięło? Tylko w dwóch zdaniach powiem telewidzom, że artykuł 25 ustawy o samorządzie gminnym daje pewną ochronę radnemu, który jest zatrudniony na umowę o pracę właśnie. I tak jest z Michałem Skrzypczakiem. Tego, jak powiedziałam, jeszcze nie ma. Jest wniosek, który wpłynął do Rady. Być może pan przewodniczący jutro o tym poinformuje podczas sesji, ale to jest taka, no nie mogę powiedzieć bezprecedensowa, bo jak sięgam pamięcią, 30 lat zajmuję się samorządem w Lesznie. Raz zdarzyła się taka sytuacja wobec jednego radnego, że taki wniosek również do Rady wpłynął. To będzie trudne dla was, prawda? Kolejna trudna decyzja. Co zadecydujecie? Bo będziecie tak naprawdę decydować, jeżeli ten wniosek zostanie poddany pod głosowanie na którejś sesji, będziecie decydować o losie człowieka. Pan Adam Kośmider.
Panie redaktor, no to jest na pewno trudny temat, trudna sprawa. Nie zdążyłem się jakby zagłębić w te wszystkie informacje. Myślę, że sporo do powiedzenia, chyba najwięcej do powiedzenia będzie miał sam zainteresowany i chciałbym wysłuchać, myślę, że na którejś z komisji no ten temat zostanie podjęty, więc no nie chciałbym się wypowiadać, tym bardziej, że Michała bardzo lubię i gdzieś tam, zresztą jak każdego z radnych chyba nie mam takiego, którego bym jakoś nie lubił. No to są sprawy już, w których faktycznie musimy podejść no z dwóch stron. Jedna strona to jest właśnie gdzieś jakaś przyjaźń, koleżeństwo, a z drugiej no jakiś racjonalizm, bo powiem szczerze, że ten przepis dla mnie jest bardzo dziwny. Z drugiej strony w piśmie, które skierowali, to jakby nowa Rada Nadzorcza twierdzą, że to nie ma nic wspólnego z tym, że Michał sprawuje funkcję radnego, ale myślę, że chciałbym najpierw wysłuchać po prostu, co sam Michał ma do powiedzenia i wtedy bym jakoś się wypowiedział.
Ale właśnie ta formuła, o której pan mówi, podstawą obu decyzji nie są zdarzenia związane z wykonywaniem przez Michała Skrzypczaka mandatu radnego, to jest nawiązanie do artykułu 25 ustawy właśnie. Natomiast no, w tym wniosku nie ma żadnego uzasadnienia, dlatego też po prostu poza tym, że nie otrzymał absolutorium i dlatego zastanawiam się, na jakiej podstawie będziecie podejmować tę decyzję. Pan Jarosław Zielonka.
No myślę, pani redaktor, bo tak jak tu pan Adam wspomniał, no oczywiście z panem Michałem się również mi bardzo dobrze współpracuje. Trudna też kolejna decyzja, ale tak jak pani wspomniała, też jesteśmy od tych trudnych decyzji. No myślę, że przede wszystkim musimy się kierować prawem i tak, na co nam będzie tutaj prawo pozwalało. Myślę, że będzie tu też opinia radcy prawnego. No i musimy przede wszystkim podjąć decyzję, która będzie zgodna z prawem.
Pan Jacek Matecki?
No z pewnością jest to taka dosyć trudna sytuacja. Trudno jest też w tej chwili zająć jakiekolwiek stanowisko w sprawie, bo my jako radni Koalicji Obywatelskiej znamy tą sytuację generalnie z przekazu medialnego, a sprawa z pewnością wymaga wnikliwej analizy i przede wszystkim roztropnej decyzji. Przewodniczący Rady nie przekazał nam ani tego wniosku Rady Nadzorczej, ani projektu uchwały w tej sprawie. Myślę, że podobnie jak tutaj kolega Adam Kośmider mówił, że w najbliższych tygodniach, dniach będziemy mogli zapoznać się szczegółowo ze sprawą i wtedy będziemy mogli podejmować jakiekolwiek decyzje. I to, co też już pozostało tu powiedziane, bardzo ważne w tym wszystkim będzie stanowisko też radnego Michała Skrzypczaka, bo być może on też podda się jakiejś autorefleksji i sam zaproponuje jakieś stanowisko w tej sprawie. I myślę, że po rozpatrzeniu całej sprawy, po zapoznaniu się z argumentacją strony wnioskującej oraz po wysłuchaniu opinii pana Michała Skrzypczaka, no będzie można wtedy podejmować jakiekolwiek decyzje, a dziś stawianie jakichkolwiek deklaracji będzie przedwczesne.
Mnie też bardzo interesuje w sumie uzasadnienie, a właściwie brak uzasadnienia, bo to zdanie, że Rada Nadzorcza odwołała z prezesa zarządu z powodu nieudzielenia mu absolutorium przez walne zgromadzenie. Ja jestem ciekawa, dlaczego Rada Nadzorcza uznała, że Michał Skrzypczak jest złym prezesem po prostu. To mnie interesuje. Myślałam, że was może też powinno to zainteresować, jakie są zarzuty wobec Michała Skrzypczaka. A czy on będzie się bronił, no tego nie wiemy. W tej chwili przebywa na zwolnieniu lekarskim, w związku z tym no nie udziela żadnych informacji, ale rzeczywiście no, zajmujemy się tą sprawą rzeczywiście jako jedyni poinformowaliśmy o tym wniosku do Rady Miejskiej, bo jest to no, taka, no mówię, no, druga sytuacja, jak sięgam pamięcią w mojej pracy, kiedy taki wniosek do Rady wpłynął, ale to, jak mówię, tego jeszcze nie ma w przedmiocie obrad jutrzejszej sesji. Także wszystko przed wami, być może więcej informacji pojawi się jutro właśnie. Sesja zaczyna się o godzinie 12, można ją oglądać na żywo na e-sesja. A za udział w programie bardzo dziękuję panu Jackowi Mateckiemu z Koalicji Obywatelskiej, panu radnemu Jarosławowi Zielonce z Leszno 2050 i panu Adamowi Kośmidrowi z Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo.
Jak zwykle życzę wam owocnych i dobrych dla Leszna obrad. Bardzo dziękuję za udział.
Do zobaczenia.
Dziękujemy serdecznie. Do widzenia Państwu.
Dziękujemy Państwu, do widzenia.